Cześć Łukasz, cześć Bart. O, jacy wy piękni jesteście dzisiaj.
<laughs> Cześć Wojtek.
Cześć Wojtek, cześć Marta.
Cześć Aga.
Dzisiaj odcinek specjalny z dziewczynami, głównie na temat akcji Szlachetna Paczka. Zaczynamy jednak od bardzo szybkich, ekspresowych ogłoszeń na temat tego, co się będzie działo w najbliższych tygodniach. I pierwszym eventem jest Son Moderno, który właśnie się zaczął. Aga, czy ty też zapraszasz?
Zapraszam. Ruszyliśmy w środę o osiemnastej piętnaście. Jest troszkę nadmiar pań, także panowie wbijajcie, bardzo warto. I planujemy też zajęcia weekendowe jedenastego grudnia. Jakby ktoś nie mógł dołączyć teraz, to będzie można nadrobić.
Danuta z Pawłem także zaczęli zajęcia tematyczne w poniedziałki dla tańczących. Tu z kolei jest zdecydowany niedobór pań, więc panie szczególnie zapraszamy. Są fajne, polecam.
I ruszyliśmy też z salsą w czwartek o osiemnastej piętnaście. Jest super, jest do pary. Może was być więcej. Przyjdźcie.
No i także niedawno otwarliśmy jeszcze jeden kurs bachatowy. Zapraszamy.
Znaczy otworzymy w czwartek.
Co dalej?
Sylwester! Tak, będzie Sylwester. Więcej informacji na wydarzeniu, ale będzie się można zapisywać i będzie super.
Już niedługo. I ostatnie ogłoszenie na dziś.
I robimy imprezę. Imprezę pod szlachetną paczkę. Także mamy tutaj Martę. Marta pracuje w Stowarzyszeniu Wiosna, więc powie parę informacji.
Tak, powiem, na czym polega Szlachetna Paczka. Chodzi o mądrą, przemyślaną pomoc dla rodzin, które znalazły się w trudnej sytuacji. To mogą być osoby starsze, chore, niepełnosprawne. Dużo jest też w tym roku rodzin, które są poszkodowane w wyniku pandemii. Wiadomo, niektórzy stracili biznesy i tak dalej, i tak dalej. No i nasi wolontariusze od, wyszukują takie rodziny, bo to nie jest tak, że samemu można się zgłosić do Szlachetnej Paczki. Wyszukują takie rodziny, odwiedzają je yy, i tworzą następnie taki opis, który trafia na bazę rodzin na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l. Teraz właśnie ta baza rodzin jest otwarta i tam darczyńca, yy, który może zostać każdy, my też zostaniemy w tym roku, yy, może wybrać rodzinę, której chce pomóc. Konkretną rodzinę z konkretną historią, yy, którą odwiedził wolontariusz i poznał, poznał tę historię i opisał. Yy, tak, i na, na tym to polega. Żeby, żeby pomóc tej rodzinie i za pomocą takiej paczki materialnej, ale też po prostu uwagą, obecnością, y, tym, że ktoś po prostu na nich zwrócił uwagę, to ma być dla nich taki impuls do, do po prostu działania, do uśmiechnięcia się na święta.
Tak. Chyba tyle o Szlachetnej Paczce, a Aga powie więcej teraz o tym, jak, jak co roku to robimy u nas w szkole.
No, robimy. Znaczy, robimy to już od czterech lat. W tym roku będzie piąty raz. I w sumie zaczęło się małą akcją, trochę spontanicznie wśród naszej salsowej grupy. A z roku na rok to rośnie. Także będzie po pierwsze impreza mikołajkowa trzeciego grudnia i cały dochód z imprezy będzie przeznaczony na paczkę. A oprócz tego będziemy też tę paczkę robić. Także jesteśmy w trakcie wyboru rodziny i będziecie nam potrzebni zdecydowanie. Więc tak jak co roku będziemy organizować akcje pakowania, przynoszenia rzeczy, będzie się można albo zapisać na coś konkretnego, co byście chcieli kupić dla rodziny, albo można po prostu dać nam hajs, <laughs> bo co roku też jeździliśmy po prostu na zbiorcze zakupy. No i akcja Wielkie Pakowanie, więc jeśli nie wiesz, jak pomóc albo nie chcesz wspierać tego finansowo, daj nam swój czas. Przyjdź, pomóż pakować, zawozić i było zawsze fajnie.
Tak, bo to też chodzi o, o integrację, nie?
A najlepiej zrób oba.
Tak, no.
Przy tym, przy tym evencie. Zawsze fajnie się bawimy.
Tak, to prawda. Ramuniek w pudełku. <laughs>
No i teraz czas jeszcze, żeby odcinkowi stało się zadość na szybkie ciekawostki. To może ja zacznę. Ciekawostka na dzisiaj. Otóż okazuje się, że struś pędziwiatr został złapany przez kojota Wilusia aż dwanaście razy w ciągu y, egzystencji Looney Tunes. I to jest mała ciekawostka na dzisiaj. Dziękuję.
Kto teraz?
To teraz właśnie ja? Mogę ja. <laughs> Tak, to jest australijski pająk paw. Ten pająk jest wielkości ziarenka ryżu i ma specyficzną technikę uwodzenia partnerki, tak, bo me, pająk płci męskiej musi wykonać perfekcyjny i bardzo efektowny taniec, imponować swoim odwłokiem, który jest właśnie wygląda jak, jak po prostu pawi, pawi ten odwłok, te pawie pióra. I on im tak wymachuje sobie rączkami i tym odwłokiem i przebiera nóżkami, żeby zaimponować partnerce potencjalnej. I uwaga, może to robić nawet pięćdziesiąt minut i jeśli jej się nie spodoba, to ona go zabija, <laughs> a jeśli jej się spodoba, no to wiadomo, następuje, prawda, yy, tak, kopulacja. <laughs> Nie mogę to powiedzieć to słowo, nie wiem.
Myślę, że możesz.
I y, potem y, też również go zabija. Znaczy tak czy siak on nie przeżyje, <laughs> ale pożyje sobie dłużej, jeśli dobrze zatańczy.
E, Panowie, warto tańczyć.
Tak.
Naprawdę.
I dobrze. <laughs>
O matko. E, dobra, to teraz ja. E, to mamy tutaj e, pszczołę e, i generalnie wszyscy wiemy, że pszczoły są ważne i zapylają około siedemdziesiąt siedem procent roślin, z których robimy nasze jedzonko. E, I robią też miód. I o tym właśnie e, jest ciekawostka, a mianowicie e, do zrobienia jednej płaskiej łyżeczki miodu e, potrzeba całego życia jednej pszczoły. A nawet niektóre dane podają, że potrzeba na to całego życia dwunastu pszczół. Także jest to całkiem sporo.
Wow.
Ale ta tak dla załagodzenia <laughs> sprawy mogę powiedzieć, że jedna pszczoła żyje około trzydziestu ośmiu dni, a pracuje tak od jednego do trzech tygodni, także no, bez, bez aż takiego dramatu.
Boże. Po, pomyślałam, ile ja jem miodu i teraz się czuję fatalnie z tą myślą <laughs> przez ciebie.
Więc skoro Marta myśli i pszczoły myślą i wszyscy myślimy, to wy też myślcie.
Jeszcze.
Na razie.